Włączyłeś nagrywanie?
Tak, jest włączone.
Leci.
Z tej strony xeros i dachu.
Nagrywamy, kurwa. A nawet diabeł i dachu.
No, o, przepraszam bardzo. Ja powiedziałem xeros i dachu.
I to jest diabeł, kurwa, a to jest dachu.
Biała kameruje dachu się będzie zaraz tam kładł.
Tak, i poczekaj, bo musimy dojść za latarnię.
Słuchajcie, ogólnie sprawa wygląda w ten sposób, że dachu sobie wkręcił, że...
Wypierdolił się pod krzyżem, nie?
Tak.
A to jest z dupy wzięte, bo on się wypierdolił tutaj, zaraz obok tego, kurwa, boiska, którego nie widać.
Sęk w tym, że krzyż jest bok obok, a dachu się wyjebał na...
I tak, jest śmietnik. Poczekaj, jest śmietnik, jest druga latarnia i w tym momencie, kurwa, podchodzisz pod górkę, nie? Podchodzisz pod górkę i teraz tak, pod górkę wchodzisz, nie, dalej, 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 dalej. Dobra, i się wypierdalasz, nie? Jeszcze przechodzisz pół metra, w tym momencie, kurwa, szurasz kapturem, a diabeł podchodzi, łapie cię za habet, podnosi cię, pyta się ciebie, Dachu, wypadło ci piwo, masz, kurwa, jedno piwo, bo ja mam trzy.
Co? Ra, ra,
Dawaj, wstawaj, podnoszę cię do pionu, ty najebany, kurwa, idziesz i tu jest tak, żeby nie pokazać, kurwa, tu jest boisko, tu jest, kurwa, blok, Dachu schodzi najebany, schodzimy.
ra, ra,
Ty zahaczasz o tamten trawnik, uczciwie, uczciwie zahaczasz o tamten trawnik, zahaczasz o tamten trawnik, zahacz, zajebiście i wracamy.
ra,
O kurwa, i tu na asfalt jak się wyjebałeś, to tego nie było. Ale ja tak, ja cię znowu podnoszę, wstajesz, kurwa, ja cię trzymam, idziemy teraz do Sławka.
ra, ra, ra.
Idziemy tak, tędy, tu mamy boisko, żadnego krzyża nie ma, tu mamy blok, żadne światło się nie pali, idziemy dalej. Dachu napierdolony, tak machał, to już jest prawda, znowu wkroczył na trawnik. Idziemy, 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 nie wypierdol... Tego nie było w scenariuszu. Dawaj, wypierdoliłeś się już drugi raz na chodniku. Kurtkę ja ci podniosę, bo na chuj masz, kurwa, ją tracić. Dobra. Idziemy, idziemy. Dawaj, dachu. O kurwa, ale nogi się, kurwa, nie lepią. Dawaj, chodź. Kurwa, dachu. No chodź. Idziemy. Będziesz żygał? O kurwa, to tego to nie było w scenariuszu, bo wtedy tak nie było. No dawaj, u Sławka się wyżygasz. Chodź. Idziemy dalej. Tu mamy tak. Tu widzimy, kurwa, przed sobą sklep Mili. O, a dachu spierdala. Dachu! Dawaj tutaj.
Dawaj tutaj. Chodź tutaj. Ja mam twoją kurtkę, żeby to pokazać, kurwa. Trzymam Dacha kurtkę. Nie? Trzymam. Dachu tam zapierdala. Chodź, Dachu. Bo ja idę tak, jak szliśmy wtedy. Czyli, kurwa, po asfalcie. Tu mamy, kurwa, sklep mini. Dachu tam zapierdala, co nie było tak. Chodź, Dachu. Zajebał jeszcze pivota. Drugiego pivota i trzeciego pirueta. I znowu się wypierdolił. No kurwa leży, nie? Leży człowiek, leży, kurwa. Dachu. Ty, Dachu. Kurwa, nie umieraj, nie? Dachu, nie umieraj, kurwa, wstawaj, nie?
Jest kurwa.
Nie no, wstawaj, kurwa.
Kurwa, kurwa.
Nie, wstawaj.
Zostaw mnie.
Nie, nie zostawię cię, kurwa, wstawaj, idziemy, bo zaraz xeros wyjdzie i będzie miał problem.
Zostaw mnie. Ale kurwa, kurwa, zostaw mnie.
Przykryję cię i spać, ja idę do Sławka, nie? <laughs> Nie no, co ty, żartuję. Biorę tą kurtkę i nie ma chuja, telefon przykładam w drugą rękę, a go zawsze...
Bo ja nie piję alkoholu, więc ja nie piję.
Dawaj, ale wstawaj, no. Nogi, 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 kurwa, do góry.
Alkohol mnie nie interesuje.
Nogi do góry. O chuj. I chodź. Chodź, kurwa, chodź ze mną. Bo położysz się u Sławka, kurwa, nie tutaj na trawniku. No to ja...
Kurwa, kurwa.
Dachu, dawaj.
Nie wiesz, weź podstawę wszystko.
Dawaj, Dachu. Uważaj, bo zajesz, kurwa, w jakiś, kurwa, słupek.
Wszystko dla mnie. Dla mnie. Kurwa.
Kurwa.
Kurwa, zamiast, kurwa. Ja chuj, no nie obchodzi.
<laughs> Dachu, kurwa, ja nie będę się wpierdalał w takie płotki, a i tak się wpierdolę. Ja ci powiem szczerze. <laughs> Ale ty leżysz, kurwa, żeby to było widać, nie?
Kurwa.
Żeby to było widać, jak ty...
A co?
Nie, chuj.
Jest kurwa mam gaz.
<laughs> Dawaj.
Dla mnie mam gaz.
Chodź.
Kurwa. Mówię.
Chodź.
Kurwa, mam gaz dla mnie.
Chodź. Daj rękę.
Powiedziałem?
Dawaj.
Powiedziałem, że masz gaz, nie?
Ma być...
Nie.
Chodź.
Kurwa, zostaw mnie.
Chodź.
Zostaw mnie, kurwa, powiedziałem.
Chodź, bo ci najebie. Chodź, bo ci najebie.
Ale ma być kurwa chaos, czy nie? O kurwa.
O, dachu. Chodź, bo ci...
O kurwa. Ma być chaos, czy nie ma być?
Nie no, bo ci najebie.
Nie ma być chaos, czy nie ma być?
Jest gaz, ale chodź, idziemy, kurwa.
Daj mi chwilę na coś.
Trzymaj. Chwila na oddech dla dacha.
Ma być chaos, czy nie ma być chaos?
Nie ma być hasu, nie ma być jazzu. Idziemy. Uważaj, uważaj na krzaki, kurwa. Jakie krzaki tutaj, a on chciał się w nie wpierdolić, nie? I teraz tak, idziemy tutaj do klatki. Idziemy, ogólnie szliśmy nie tą drogą, którą wracaliśmy. Tylko jedna strona się zgadza tam, gdzie się wypierdolił.
Siada tutaj, kurwa, umarł.
A, że się zgadzasz.
No, ja muszę...
A, że się zgadzasz, co ja powiedziałem.
Zgadza się i chodź, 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 chodź.
O kur...
Ho, ho. Nie, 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 nie.
Łapie mordo.
Łapię cię, łapię cię i dawaj.
Zajebiście.
Poczekaj, ja zadzwonię. Stój tutaj, oprzyj się. Ja dzwonię. Oprzyj się, kurwa. Idziemy.